Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, a to pierwszy odcinek z mojej nowej serii z gry Minecraft, którą wszyscy z pewnością moi widzowie bardzo dobrze znają. Um, jest to seria, która jako druga pojawi się na YouTubie, a dokładniej której pierwszy odcinek pojawi się jako drugi na YouTubie z nowych serii z tej właśnie gry. Będzie to seria tym razem z serwera po raz pierwszy w mojej, powiedzmy, no nie będę tego nazywał karierą, ale w mojej mm, styczności z YouTube'em plus Minecraftem. E, muszę wam powiedzieć tyle, że na serwerach tak naprawdę w tą grę nie grałem nigdy na poważnie. Kiedyś miałem przez, nie wiem, powiedzmy tydzień, e, powiedzmy jakąś działkę na jakimś tam serwerze, nie pamiętam już tak naprawdę nawet jakimś, e, jakim, jakimś dosyć znanym wydaje mi się, ponieważ inaczej bym pewnie o nim nie usłyszał. E, natomiast gra zwyczajnie znudziła mi się wtedy e, multiplayer i postanowiłem odpuścić. Jednak ostatnio, no może nie ostatnio, ale kilka miesięcy temu kolega podlinkował mi film o pewnym serwerze, który bardzo mnie zaciekawił, dokładnie cała jego idea. Wiem, że nie jest to pierwszy serwer w takim rodzaju na całym świecie. Natomiast chodzi mi o serwer Prison stworzony przez użytkownika Sheo, którego kanał na YouTubie możecie znaleźć, a raczej link do tego kanału możecie znaleźć w opisie filmu. Z tego co wiem, znaczy nie z tego co wiem, przeczytałem regulamin, nie ma tam żadnych powiedzmy ograniczeń odnośnie nagrywania, nie ma tam nic napisane. No a więc cóż, wejdźmy na serwer i rozpocznijmy naszą przygodę, a dokładniej moją przygodę, po raz pierwszy na takim dziwnym, ciekawym serwerze. Większość z was pewnie wie, co to za serwer, ale dla tych, którzy nie wiedzą, yy, <laughs> szczerze mówiąc nie jestem w stanie wam go opisać, ponieważ nie grałem na nim ani razu i starałem się też nie oglądać zbyt dużo mm, filmów o nim, ponieważ nie chciałem jak gdyby psuć sobie niespodzianki. Chcę samemu poznać ten serwer, tak samo jak samemu odkryć też nowe yy, funkcje Minecrafta, ale to raczej w serii z Kilofem przez świat. Okej, więc podłączmy się do serwera, nie powinno być z tym problemu, mam nadzieję, że mój internet nie padnie w międzyczasie yy, podczas nagrywania. No i cóż, moi drodzy, mamy tutaj jakiś wielki, wielki czat, który zasłania mi tak naprawdę pół ekranu i um, poczekajmy chwilę, no już zdaje się, że nie będzie ten czat w takim razie aż taki, um, taki wielki cały czas. Um, mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia, okej. Obowiązkowo zapoznaj się z regulaminem na forum, zrobiłem to już na szczęście wcześniej. Um, no i zobaczmy, co my tutaj mamy. Um, wiecie, spróbuję wyłączyć ten czat, ponieważ chwilowo trochę mi przeszkadza, nie używam go i z chęcią bym się go pozbył. Czy jest tutaj czat, czy jest też w innych opcjach, czy też w ogóle go nie ma. Multiplayer settings, chat, hidden, ok. No dobra, i zobaczmy, co my tu mamy napisane. Witamy w więzieniu. Obudziłeś się nie pamiętając niczego w tym zapomnianych... Cholera, <laughs> okej, jeszcze raz. Obudziłeś się, nie pamiętając niczego w tym zapomnianym przez bogów miejscu. Jesteś skazany na siebie. Uzyskuj wstęp do zamkniętych stref więzienia. Organizuj gangi, zarabiaj pieniądze i stań się najbardziej szanowaną i bogatą osobą w więzieniu. Świat Prison stoi przed tobą otworem. Miłej gry. Okej, dziękuję bardzo za życzenia miłej gry. No i cóż, moi drodzy, pozostało nam jedynie rozpocząć rozgrywkę. Zobaczmy, co mamy w tej skrzyni. Od razu chcę wam powiedzieć, że nie za bardzo w ogóle orientuję się, co tutaj jest. Wiecie, wydaje mi się, że pokazuje nam się w tej chwili tutaj jakiś komunikat. Może pokażę o comments only.
Okej, czyli nie możemy otworzyć tej skrzyni. Nie wiem w takim razie, po co ona jest w takim miejscu, ale może jest ona dostępna dla graczy, którzy powiedzmy, e, którzy powiedzmy zginęli i respią się tutaj, a nie pojawiają się tutaj po raz pierwszy. Mamy tutaj coś na kształt um, dziury z wodą. <laughs> To nie była bardzo, um, bardzo dobry, to nie był bardzo dobry opis tego miejsca, ale nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale wiecie co, czuję, że tam może być coś, nie wiem, większego, ukrytego, yy, więcej jakiejś zabawy, a więc no i co, no i co, miały być tylko komendy, no ale może to się jakoś zalicza, okej. A więc, no cóż, chcę się w ogóle tutaj zapoznać z okolicą. Robotniku, znajdź swoje miejsce w społeczeństwie, pracuj na odbudowę świata ludzi, okej. Okay. I co, czy to jest tylko taki plakat motywacyjny w stylu lat, sam nie wiem których, nie będę się ośmieszał tutaj. Um, no okej, sprawdzenie stanu konta, money. Przelewanie pieniędzy, pay. Teleport na spawn. Spawn i przełączenie czatu trzy. Okej. A raczej C H. Um, no to sprawdźmy sobie w takim razie stan konta. Cholera jasna, <laughs> ile tutaj wyskoczyło rzeczy nagle. Um, mamy zero dolarów, więc... Um, no cóż, nic w tym dziwnego nie ma. Um, jak widać, nasz tutaj kolega, którego nie znam zupełnie oczywiście, próbował się właśnie, próbował coś rozwalić, ale się nie da i bardzo dobrze. Um, co my tu jeszcze mamy? Wskazówki dla nowych, okej. Zacznij od przeczytania regulaminu, zrobiłem, to już rozejrzyj się dookoła, to chyba oczywiste, zacznij pracę w strefie C lub udaj się na rozgrywki w D. Baw się dobrze, miłej gry, życzy administracja Prison. No wygląda to na razie bardzo ciekawie. No i moi drodzy, nie będę tutaj udawał zaskoczenia, ponieważ tą część yy, mapy widziałem już na filmiku. To był bodajże pierwszy filmik o tym serwerze na kanale Magdalena Maria Monika bodajże. Więc nie będę udawał, że tego nie widziałem, ale już kompletnie nie pamiętam, co tu jeszcze jest. Okej, regulamin, regulamin mnie nie interesuje, przepraszam, jeśli słyszeliście jakieś takie wibracje, dostałem es em es a. Skarbiec, um, tutaj nie wiem co... O, cholera jasna! <laughs> Ale to było głupie. Wiecie co, wydawało mi się, że tam był płotek i myślałem, że nad płotkiem nie dam rady przeskoczyć, ale chyba musiałem się pomylić. No dobra, i teraz kompletnie nie wiem, co mam zrobić, żeby wrócić na górę, um, a więc użyję komendy spawn. Okej, <laughs> dziękuję bardzo. E, właśnie, co my tu mamy? Wyjście. Ja nie wiem, czy ja chcę wychodzić, ale w zasadzie tutaj chyba już nic nie ma, bo to jest, rozumiem, więzienie. A więc e, tak naprawdę tutaj w tym miejscu, w tym tunelu jedyne co mamy, to tak naprawdę nasz punkt spawnu i nic innego ciekawego. E, no dobra, to nie są płotki, to są takie żelazne barierki. E, spawn, okej. Natomiast chciałbym zobaczyć, co jest po tamtej stronie. A, te tabliczki są po prostu puste, więc niepotrzebnie tam patrzyłem. E, droga do więzienia. Mamy obrazek z mięsem. Hmm, okej, dziwne. Um, skarbiec. W ogóle co to są za obrazki? Zobaczcie, to wystaje. To musi być jakaś nowa funkcja dodana, to na pewno nie jest, znaczy myślę, że to nie jest żaden mod serwera, tylko, mm, tylko jakiś przedmiot, który jest faktycznie w grze. Izolatki, stołówka. Nie chcę iść na stołówkę, droga do więzienia, wiecie co? Myślę, że najprawdopodobniej będę po pewnym czasie się robił głodny. Skoro jest stołówka, musi być jedzenie, musi być głód. A więc ja nie będę tutaj zbyt dużo czasu już tracił. Regulamin serwera mnie nie interesuje, bo już go znam. Yy, przeczytałem. Nie znam na pamięć oczywiście, ale Zapoznałem się z nim. E, natomiast na górę droga do więzienia. Um, czy ja chcę iść drogą do więzienia, czy ja chcę też może... Wiecie, zajrzyjmy sobie do stołówki na razie. Brzmi bardzo ciekawie, jak jest jedzenie, to powinno być spoko. Okej, więc tu na pewno nie możemy się dostać. Um, co tu jest napisane w ogóle? Jail, jail dla tych, których kara jest trudna do sprecyzowania, okej. Okay. Tutaj są jakieś cele, tutaj co jest powód jaila, zajmowanie działek innym graczom, okej, więc to mnie nie interesuje, to są po prostu informacje dla graczy, którzy tutaj się znaleźli. Widzę też, że są tutaj takie informacje jak na przykład, yy, znaczy informacje podane w postaci tych tabliczek z przedmiotami, nie tylko. Yy, na przykład tutaj oczywiście grifowanie, czyli używanie wiaderka z lawą, zapalniczki do spalania rzeczy i tak dalej, wiadomo. No okej, ale ja nie będę już tego za bardzo oglądał, ponieważ nie mam zamiaru trafiać do więzienia. No i mamy tutaj stołówkę, którą teraz sobie przypomniałem, że także widziałem. No i co my tu mamy? Aby kupić, kliknij prawym przyciskiem na tabliczkę za ladą posiłek już od dwudziestu dolarów, serio. No dobra, chwilowo nic przy sobie nie mam, więc nie jestem w stanie ocenić, czy dwadzieścia dolarów to dużo, czy też nie. Chwilowo dla mnie to jest bardzo dużo, ponieważ nie mam nic. No i złapaliśmy drobną zmułę. Nie wiem, czy to minie, czy nie. Przepraszam bardzo, co się tu dzieje. Szczerze nie wiem, wiecie, przerwę nagrywanie, rozpocznę od nowa. No dobrze, a więc wróciłem. Nie wiem w ogóle, co się stało, ale zresetowałem Minecrafta i już wszystko jest w porządku, a więc mam nadzieję, że to nie będzie się zbyt często działo. W ogóle nie wiem, jaki jest powód takiej sytuacji. Okej, ale zobaczmy, co my tu mamy. To jest chyba sklep dla adminów, czyli chyba nie możemy z niego korzystać, chociaż w takim razie jakie tabliczki możemy kliknąć? Być może, być może jakieś tabliczki są tutaj. No nie wiem, nie wiem, pewnie, pewnie jednak trzeba, trzeba klikać te tabliczki mamy, więc w takim razie no, najdroższe, mm, najdroższe pożywienie za pięćdziesiąt, yy, za pięćdziesiąt dolarów. Ale ja chwilowo nie wiem w ogóle, jaką wartość ma pieniądz, ponieważ nie mam jeszcze <laughs> ani trochę i nie wiem, jak szybko się to zdobywa. A więc chwilowo nie mam jak gdyby żadnego odniesienia do tych cen i nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest dużo, czy mało, a więc w takim razie, no cóż, pójdziemy być może w takim razie w górę. Wydaje mi się, że tam może jednak kryć się faktycznie główna część tego świata, główna część, którą wypadałoby zwiedzić. Okej, a więc nie jestem do końca pewien, co oznaczają, co symbolizują te kolory wełny. Okej, a więc tu mamy kaktusa. Tu na tym fioletowym nie mamy nic, na niebieskim mamy piecyki, a więc tam pewnie jest pokój z piecykami. Yy, chociaż, wow, shit, ale tutaj jest wielkie miejsce. No dobra, więc zdaje się, że tak naprawdę wszystkie drogi na górę prowadzą tutaj, chociaż, no tak, wszystkie te schody idą tutaj. No i zobaczmy, o co tutaj chodzi w ogóle, co tu jest napisane.
E, to jest chyba mapa, tak mi się wydaje. Mm, spawn, strefa A, okej, a więc te kwadraciki to są jak gdyby obszary mapy. Rozumiem, działki trzeciego stopnia, farmy, cholera jasna. Wiecie co? Wiecie co? <laughs> Dobra, chwilowo pozwiedzam po prostu losowo, zobaczmy, gdzie ja jestem w ogóle. Um, nie wiem, gdzie jestem. Powiedzmy, że jestem tutaj, na tym szarym polu. To jest bardzo prawdopodobne. No i gdzie w takim razie chcemy iść? Chcemy iść oczywiście do kopalni pierwszego stopnia. Niech będzie kopalnia pierwszego stopnia. Um, czyli potrzebuję... Um, potrzebuję iść w stronę chyba zielonej wełny, tak mi się wydaje. Um, chyba tam w takim razie. Jest nad, nad przejściem węgiel, a więc zdaje się, że wszystko jest ok. No i jesteśmy w strefie C. Mm, nie wiem do końca, czym się te strefy jeszcze różnią, ale chyba chwilowo mamy dostęp, tak mi się wydaje, tylko do tej strefy. Można tutaj kupić wędkę, ym, nawet w miarę tanio moim zdaniem, za piętnaście dolarów, natomiast... Znaczy w miarę tanio, no taniej niż tamto jedzenie, a wędki można użyć wiele razy ym, i nawet surową rybę można w końcu zjeść. Natomiast co mamy tutaj? Tu mamy chyba toolboxy, Uży... uwaga, pilnuj swoich wytopów. Wytopów, a chyba, chyba chodzi o piecyki. Złodzieje czekają, nie, czają się na każdym rogu, zamieszki często odbywają się na ulicach, okej. Okay. Tylko ja nie rozumiem za bardzo, czy tu jest strefa P V P, czyli czy mogę tutaj atakować innych graczy, czy też nie. E, nie wiem, czy też przegapiłem coś, czy nie, zobaczmy. Nie mogę go atakować, natomiast w tej strefie... W tej strefie też nie mogę go atakować, czyli raczej nikt mi nic nie zrobi, jeśli um, zabrałbym komuś coś z pieca. Natomiast zdaje mi się, że nie jest to dobry sposób na rozpoczęcie y, gry. I raczej powinienem udać się do kopalni. Tu nie ma kopalni, tu są y, kolejne piece, tu pewnie y, ludzie patrzą, czy można kogoś okraść, albo też szukają pustego pieca, chociaż to nie jest bardzo trudne chwilowo. No dobra, podstrefa mieszkalna, nie interesuje mnie to na razie. Będę żył na ulicy. Gdzie może być kopalnia? Cholera jasna, ale to wszystko jest wielkie. Ko... Kopalnia publiczna, okej. Kopalnia publiczna. No więc rozumiem, że mogę tutaj po prostu zacząć kopać um, w tym miejscu. I jeśli mi się poszczęści, to zdobędę jakieś surowce, a jeśli mi się nie poszczęści, to nie. Okej, natomiast wiem jedną rzecz. E, ponieważ na tym świecie jest w dużej ilości, widzę, noc i raczej nie ma tutaj potworów, e, to myślę, że spokojnie mogę pozwolić sobie na zaciemnienie tej strefy. Ciekawe, czy mogę na przykład zablokować jakiegoś gracza. O, proszę, ten, ten niewyżyty człowiek właśnie sprawił, że odkryłem yy, kawałek żelaza. Ale chwilowo nie będę go raczej tutaj wydobywał, ponieważ nie mam po prostu, yy, nie mam po prostu czym, ponieważ mam tylko drewniany kilof. No i właśnie dążę oczywiście chwilowo do tego, żeby zdobyć trochę węgla. Węgiel właśnie udało mi się po raz pierwszy zdobyć. Żeby zdobyć także trochę cobblestone'a na pierwsze jakieś podstawowe narzędzia. No i to powinien być jakiś tam dobry start, dobry początek, który umożliwi mi dalszy rozwój na tym świecie. Łopatą raczej nie powinienem rozwalać kamieni.
Raczej jest to niewskazane, przynajmniej tak słyszałem. No okej, mam nadzieję, że tu doskoczę. Doskoczyłem, no i możemy wyruszać w takim razie na górę. Wiem, że to nie jest zbyt duża ilość cobblestone'a, ale wiecie, whatever. To jest zapewne nierozwalalne. No tak, okej. Okay. Ale warto się było upewnić. No i skok wiary. Skok wiary oczywiście wiem, że wykonuje się w dół, przynajmniej w Assassin's Creedzie, natomiast tutaj jednak też był to na swój sposób skok wiary, ponieważ wierzyłem, że podstrefa przemysłowa cholera, ale to jest naprawdę fajna rzecz. Tu będzie mnóstwo, mnóstwo zabawy, naprawdę, już to widzę. Natomiast chwilowo się zgubiłem. To wydaje mi się jest miejsce, z którego wyszedłem i tutaj powinny być też piecyki. I przede wszystkim toolboxy. Toolboxy, które powinny mi umożliwić um, umożliwić, umożliwić, umożliwić um, wykonanie kamiennych narzędzi. Natomiast wiecie, nie jestem pewien, czy przypadkiem nie zostawiłem gdzieś za sobą um, tej strefy z piecykami i z... O, o właśnie, o właśnie, właśnie. Tego szukałem, tego miejsca szukałem. Mogę teraz zrobić narzędzia. Mm, Okej. Nie mogę zrobić narzędzi, bo nie mam drewna, ale jestem głupi. No dobra, w takim razie trzeba wybrać się do <laughs> jakiegoś lasu, o ile tu takowy jest. No oczywiście musi takowe być, ponieważ jak inaczej do cholery jasnej mielibyśmy zdobywać drewno. Jestem też pewien, że nie jest to las ograniczony i myślę, że drzewa same się odnawiają co jakiś czas. No dobra, ale tak czy inaczej, mm, tak czy inaczej musimy poszukać jakichś wskazówek. Nadchodzące eventy, biuletyn naczelnika, nie interesuje mnie to, najbliższe update'y, nie, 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 dziękuję. Chwilowo szukamy lasu. O, las <laughs> pierwszego stopnia, to jest naprawdę zajebiście, zajebiście śmiesznie to wygląda. Las pierwszego stopnia, kopalnia pierwszego stopnia, ale to wszystko jest naprawdę tak, tak fajnie zrobione, kurde, naprawdę nie wierzę, że ktoś tyle pracy w to włożył i oczywiście mm, wiem, że, wiem, że jest z tego na pewno duży zysk, duży profit, ale muszę wam powiedzieć, że osoba, która to zrobiła, zasłużyła sobie na naprawdę bardzo duże zyski. Oczywiście bardzo duże jak na skalę, <laughs> powiedzmy, ludzi za, zamieszanych w gry komputerowe, jeśli tak powiem, bo wiadomo, że jeśli ktoś wynajdzie tanie lekarstwo na raka, to będzie to lepsza wiadomość niż fajny serwer w jakiejś grze. No ale dobra, działki budowlane mnie nie interesują, powinniśmy być teraz w lesie pierwszego stopnia. E, chyba że źle przeczytałem ten napis, o ile go w ogóle przeczytałem, ponieważ <laughs> wydaje mi się, że nawet ym, się tym nie zająłem. No dobra, wynajem, wynajem, nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie żaden wynajem i wiecie co? Chyba jednak mi się pomyliło, ponieważ tak śmiało ruszyłem e, w tą strefę, myśląc, że to jest las. Natomiast tu są jakieś dziuple. W ogóle, what the fuck, co to są dziuple? Ym, to są zapewne takie norki jak u hobbitów, ale podstrefa mieszkalna mnie nie interesuje. Mnie interesuje las pierwszego stopnia. I zdaje mi się, że tutaj widzę ikonkę, e, ikonkę drzewa. No i ponieważ ten odcinek już chwilę trwa, to zakończę go, kiedy tylko kopalnia drewna... Kopalnia drewna? Serio? Jak to działa niby?
Chyba że muszę zejść tu w dół i tu na dole. O! Chyba że chodzi o coś takiego jak na przykład te kawałki drewna i po prostu są one porozrzucane losowo na całej objętości tej kopalni. <laughs> To jest naprawdę bardzo dziwne. No ale okej, okej, okej. Ja natomiast chciałbym dostać moje drewno. Już się bałem, że jest to niemożliwe. No ale na szczęście to był, yy, to był, to był tylko mały, drobny błąd. Okej, a więc nie będę tutaj spędzał zbyt dużo czasu, natomiast postaram się powiedzmy jeszcze wydobyć to drewno tutaj i te dwie sztuki niżej. No i co ja zrobię, co ja zrobię? Zakończę odcinek, kiedy tylko uda mi się, no, nie wyhodować, nie wiem czemu chciałem powiedzieć wyhodować, kiedy uda mi się tylko zrobić zestawik drewnianych narzędzi, łącznie z mieczem, czyli tak naprawdę te cztery narzędzia, które widzicie tutaj, narzędzia i miecz, ponieważ miecz to chyba nie liczy się jako narzędzie. No i wtedy powiedzmy uznam, że już, już odpowiednią ilość rzeczy zrobiłem. Wiem, że jest to bardzo malutko, jest to dopiero początek, ale wiecie, jest to też w końcu tylko pierwszy odcinek, a już zwiedziłem, no na pewno nie dużą część tego wszystkiego, ale jednak trochę, powiedzmy. A więc nie mam, nie mam powiedzmy powodów do jakiej, jakiegoś smutku. Zwiedziłem naprawdę sporo miejsc i dowiedziałem się już sporej ilości rzeczy o tym serwerze. Znaczy, no nie dowiedziałem się sporej ilości rzeczy. Dobra, to była przesada. No ale zobaczyłem tutaj mm, trochę co i jak, jak to w ogóle wygląda i jak to będzie wyglądać, mogę się już troszkę domyślać. No dobra, więc teraz poszukamy z powrotem toolboxa. Matko, czemu tu nie ma takiej mapy dostępnej w ekwipunku dla każdego? To by było naprawdę przydatne, ponieważ... No ale wiadomo, też, też sztuka odnalezienia się za każdym razem w tym mieście też, też jest powiedzmy pewnym wyzwaniem i też jest no czymś fajnym. Um, a więc... A więc nie będę miał pretensji tutaj, że, że nie ma takiej mapy, którą możemy sobie za każdym razem zobaczyć w dowolnym miejscu. Okej, więc teraz um, całe drewno zużyjemy na patyki. Absolutnie całe. No i teraz kilka narzędzi. Zrobimy sobie kamienny kilof, e, zrobimy sobie kamienną siekierę i zrobimy sobie kamienny miecz. Albo wiecie co, po dłuższym zastanowieniu i głębszym namyśle e, myślę, że zrobię jeszcze jeden kilof, bo w zasadzie czemu by cholera jasna nie zrobić. E, no i mogę też zrobić pochodnie, tylko po co? Mm, ponieważ tu wszystko jest w miarę oświetlone. No dobra, a więc moi drodzy, w kolejnym odcinku będę dalej poznawał ten serwer. Nie mogę jeszcze powiedzieć, co planuję, ponieważ nie wiem. No i cóż, to by było na tyle. Nie wiem jeszcze, czy ta seria będzie miała jakąś ciekawszą nazwę yy, niż, nie wiem, niż <laughs> serwer Prison yy, u Sheo. Tak czy inaczej dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie twórcy tego serweru za yy, umożliwienie nagrywania kontentu właśnie z tego miejsca, a także za stworzenie yy, tego miejsca, tak po prostu, ponieważ jest ono naprawdę świetne, yy, a ja zwiedziłem dopiero niewielką część i tak jestem już zachwycony. Ok, a więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku z serii, która jeszcze nie ma nazwy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!